Pora na DartFlash, czyli nowe darterskie wiadomości. Przed Wami specjalny odcinek dedykowany minionemu Q-School. Rywalizacja trwała półtorej tygodnia na dwóch frontach i już pierwszego dnia mieliśmy w grze naszego rodaka. Oczywiście chodzi o Sebastiana Steyera, który na początku zaliczył falstart, jednak dzięki dobrej formie ostatniego dnia fazy jeden A darter z Kędzierzyna zapewnił sobie awans do rundy finałowej. Początek Q-School to nie tylko profesjonalne granie, ale także niecodzienne sytuacje w świecie darta. W jednym z pojedynków mogliśmy zobaczyć dwóch darterów grających na średnich około czterdzieści pięć punktów. W innym meczu jeden z darterów popisał się taką oto sekwencją rzutów. Warto też zaznaczyć incydent z udziałem Camerona Menziesa. Przez za długą wizytę w toalecie Szkota Adam Smith-Neale otrzymał walkover sześć zero i awansował do kolejnej rundy rozgrywek. Rozpoczęcia fazy finałowej nie przewidziałby nawet sam Alfred Hitchcock. Już w pierwszym meczu los skojarzył Polaków. Obejrzeliśmy świetne widowisko. W jednym z legów Sebastian Steyer potrafił zakończyć go dziesiątą lotką, jednak obronną ręką z całego pojedynku wyszedł Sebastian Białecki. Ostatecznie naszym darterom nie udało wywalczyć się karty P D C, jednak w wielu pojedynkach potrafili zaprezentować się na naprawdę wysokim poziomie. Przykładem jest chociażby zwycięstwo Sebastiana Białeckiego z byłym mistrzem świata B D O Christianem Kistem. Jednym z najważniejszych newsów jest wywalczenie P D C Tour Card przez Raymonda van Barnevelda. Pięciokrotny mistrz świata wraca do rywalizacji z najlepszymi darterami na świecie. Oprócz popularnego Barneya karty wywalczyli inni mocni darterzy. Dokładną listę zdobywców P D C Tour Card zobaczycie na załączonej grafice. Pamiętajcie, że ruszyłem z własną grupą na Facebooku Maćkowi Darterzy. Link w opisie. Niedługo na kanale powinny pojawić się także kolejne recenzje, między innymi lotki od Loxley Darts, a także tajemniczy przedmiot z Decathlona, który zostanie przeznaczony na konkurs. Bądźcie na bieżąco z moim kanałem i moim fanpage'em, a wtedy na pewno nic was nie ominie.